To nam daje też możliwość właśnie walki z warozą i to nie tylko na sprzedaż, bo dla siebie ja sam używam też właśnie głównie pakietów.
Mhm. Ile waży kosz?
sześćset pięćdziesiąt gram.
sześćset pięćdziesiąt, jest dwa sto osiem, dwa dwieście powiedzmy.
Wirujemy miód, odbieramy tą pszczołę z, z ula. To jest wtedy idealny moment do tego, żeby sobie zrobić takie pakiety.
Nie dajesz w mały kawałek, tylko rozciągasz maksymalnie, żeby wszystkie mogły dostęp mieć.
Tak, tak, one wtedy mają dostęp.
Mhm.
I uważam też, że to jest najbezpieczniejsze, bo właśnie nie ma tej przenoszenia tych ramek pomiędzy pasiekami.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w pasiece hodowlanej Postuła i dzisiaj będzie, myślę, że krótki filmik, który odpowie nam na zasadnicze pytanie, czy odkład, czy pakiet. I może jedno i drugie jest dobre, ale powiemy o zaletach pakietu dzisiaj. Dlaczego Piotr robi właśnie pakiety, więc nam opowie, dlaczego on akurat pakiety, a nie odkłady. Kilka rzeczy na ten temat powiemy i na pewno pokażemy właśnie, jak tutaj w pasiece u Piotra robimy pakiety. Piotr, powiedz mi, dlaczego ty zdecydowałeś się na sprzedaż pakietów, a nie odkładów, jak większość pszczelarzy?
Yy, uważamy, że yy, pakiety, ono to jest sama pszczoła, bez ramek. Pierwsza sprawa jest taka, że ilość tej pszczoły da się zważyć, więc to jest uczciwe podejście do, do tego.
Mhm.
Jak jest kilogram pszczoły, to jest kilogram pszczoły, tak? Na wadze, jak jest półtora, to jest półtora, można to zważyć, można to sprawdzić.
Nie ma rozczarowania. Jak ktoś...
Nie ma, tak, nie ma do rozczarowania, wiadomo to, ile, ile tego jest.
Uh-huh.
E, najważniejszym, e, jednym z najważniejszych powodów to jest e, no, bezpie-, bezpieczeństwo. E, na, ram, na pszczole można w zasadzie przenieść tylko warozę, jeżeli chodzi o choroby, bo większość chorób, które trawią pszczoły, to jest w wosku, czerwiu, na ramkach,
Uh-huh. Uh-huh.
a pszczoły są o tyle bezpieczne. Taki pakiet możemy sobie oddymić, pozbywamy się warozy i mamy czystą, czystą, czystą pszczołę. To nam daje też możliwość właśnie walki z warozą i to nie tylko na sprzedaż, bo dla siebie ja sam używam też właśnie głównie pakietów.
Mhm.
Ja bardzo lubię tworzyć sobie rodziny, świeże rodziny, to się wsypuje na świeżą węzę i te takie rodziny sobie.
Lepsza higiena. Z tego wychodzi lepsza higiena i nie przenosimy potencjalnie chorób z innych pasiek.
Tak. Tak, więc to jest bezpieczniejsze, mamy walkę z warozą przy okazji, bezpieczniejsze jest dla naszej, dla naszej pasieki.
Tak.
Oczywiście jak mam dużą pasiekę, to zawsze jest tak, że tych odkładów na ramkach trochę trzeba porobić, bo trzeba uciec czasami z rodzin, więc takie też tworzymy, ale to też dla siebie robimy, a to wszystko, co wychodzi na zewnątrz, to jest w formie, w formie pakietów.
Mhm. Mhm. Pakietów. Okej, to co? Yy, poka- pokazujemy?
Tak, my pakiety, my pakiety <laughs> robimy w takich oto specjalistycznych skrzynkach.
Tak, to jest spe- specjalna skrzynka.
Tak.
Która na szczęście nazywa się inaczej i dlatego kosztuje dużo, dużo mniej.
<laughs> Tak. No, jest wentylacja, y, ramek nie potrzeba, więc y, y, no, nie, nie musi być w kwadracie, tak okrągło się, się, się sprawdza.
Jest wszystko. Mhm.
To jest y, dekielek tymczasowy, y, no, z wiaderka po prostu, do tego, żeby był sztywny.
Mhm.
Przy robieniu, tworzeniu tego y, pakietu y, się dobrze sprawdza. Y, Przede wszystkim zawsze polecam, jak wiruję miód, odbieramy tą pszczołę z, z ula, to jest wtedy idealny moment do tego, żeby sobie zrobić takie pakiety, no bo tej pszczoły od razu po miodobraniu tej nie jest potrzebna, nie jest potrzeba tyle pszczoły, więc możemy sobie przy okazji obmiatywania ramek, możemy sobie tą pszczołę zabrać z ula.
Mhm. Nie jest potrzebna. Dobrze. Mówiłeś, że robisz dwa miodobrania. Czy robisz pakiety też dwa razy w roku, czy przy drugim miodobraniu?
Tak. Zawsze. Nie, ja zawsze jak wirowanie robię, to robię pakiety, a czasami ze względu na to, że mam klientów, potrzeba i są inne potrzeby, to robię też bez, bez wirowania, czyli jak, jak potrzebuję.
Aha. Aha. Czyli wiosenną pszczołę, czyli jak wirujesz ten wiosenny miód, rzepak czy coś, to już robisz pakiety.
Tak?
Robisz pakiety tak jak my odkłady przeważnie, większość ludzi robi.
Tak.
Ty robisz odkłady wtedy i teraz po lip- w lipcu, na lipie robisz to samo.
I robię jeszcze pa- tak.
Okej.
I aż te takie pakiety ja sobie robię aż do, w zasadzie do połowy sierpnia. Też, tylko tej pszczoły wtedy musisz trochę więcej dać.
Okay. Mhm.
I jak najbardziej to też idzie na świeżą wędzę. Jak dasz im wystarczająco pożywienia, to one sobie to spokojnie odbudują i do, do, zim, do zimy dociągną.
Ile, jaka waga?
Za, waga jest taka jak potrzeba. Zazwyczaj to jest półtora kilograma.
Mhm.
Jak mam na wczesną wiosnę, to sobie możemy to mniej, te kilo, kilo dwieście wystarczy. I to też taka rodzinka, że ona sobie do zimy, do zimy no spokojnie dojdzie.
Mhm. Dobra, będziemy, jak ktoś nie oglądał innych filmów, tylko to jest pierwszy, to tutaj też będziemy wykorzystywać ten gumolit. <laughs> Tak.
Najlepiej takie rzeczy się robi wieczorami, jak już siedzą w ulu, więcej pszczoły, wtedy wystarczy kilka ramek, już mamy.
Ja ci powiem, że pszczoła wcale tu nie startuje do, do góry. Jakoś tak specjalnie ochoczo nie wraca do, do ula.
No też nie, nie trzeba lać tej pszczoły.
I tu zrobimy tak, że bierzemy a, pszczołę z, z wielu rodzin.
Tak, wielu rodzin. Czyli tak jakbyśmy na przykład sobie
Mhm.
Trawkę wyciągniemy. Jakbyśmy wirowanie też robimy.
Mhm.
Ściągamy z jednej rodziny, zmiatamy, e, przechodzimy do następnej, zaś, e, zaś zmiatamy.
Mhm. Tu przykrywacie, tu sobie pszczółki siedzą, czekają na kolejną dostawę.
Tak. I bierzemy, na, i bierzemy następny.
Mhm. I zobaczcie, to jest to, co y, mówiłem w szorcie.
E,
Zobaczcie, jedna rodzina i tyle, tyle rzeczy. Tutaj pewnie też jest gdzieś ramka hodowlana.
tak, jest wychów.
O, obok, zobaczcie. Jest ramka hodowlana, gdzie pszczoły <laughs> odciągają, a, przyjmują larwy. E, może być to też inkubator, to co, to co, o czym na moim kanale, na innych filmach się dowiecie. No i można też wziąć pszczołę, zrobić odkład, yy, przepraszam, pakiet.
Jak rzucamy pszczołę z kilku rodzin, to musimy to zrobić jedno po drugiej.
No. Uh-huh.
Czyli robimy jedną rodzinę, robimy drugą rodzinę i po kolei. Wtedy możemy sobie dosypywać tej pszczoły. Jeżeli, jeżeli ta, taką pszczołę w tej koszu zostawimy sobie na dłużej, na pół godziny, na godzinę czasu,
W sensie pszczoły z jednej rodziny.
z jednej czy tam z dwóch rodzin, jakbyśmy to zostawili i przyszli za pół godziny, za czterdzieści minut i tam dosypali pszczołę, to będą się ścinać
No. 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 O, to jest bardzo ciekawe to, co mówisz.
na tym. A jeżeli to robimy jedno za drugim, to wtedy
Czyli nie, nie dajemy im czasu, jak gdyby, na jakieś takie integracje.
tak.
No, okej. No, to jest bardzo ciekawe. Ile, ile, jak myślisz, ile już jest y, wa- wagi?
E...
Ile takich rodzin musisz mniej więcej?
Wiesz co, jak, jak no, w rodzinach jest dużo pszczoły, to wystarczy, wiesz, jak dwie rodziny i masz cały pakiet na, na tym.
Aha, już jest pakiet, okej.
Jeżeli masz tej pszczoły mniej, jeżeli jest ciepło, tak jak teraz, że w, w miodni tej pszczoły jest niewiele,
Okay. Mhm.
większość siedzi tam gdzieś na wylocie albo lata, to wtedy, to wtedy no, z większej ilości yy, musisz. To dużo zależy od tego, od warunków.
Mhm.
Ale tak przy miodobraniu to, to są te dwie rodziny na pakiet, to bez problemu, a albo nawet jeden pakiet zrobisz sobie z, z rodziny.
No tak, bo wtedy jest siła, wiadomo.
To nie będziemy brać. Łapiemy. Tak. E, wiesz co?
I co, jeszcze bierzemy?
Tak, jeszcze weźmiemy może stąd. To powinno być dużo. Broda wisiała.
No tu jest troszkę więcej tej pszczoły.
Są karmione rodziny, więc świeży nakrop to nie nakrop, tylko cukier.
No.
Akurat wczoraj dostały jedzenie.
No i co? Będzie chyba.
Będzie? Sprawdzimy.
Zobaczmy. Ile waży kosz?
sześćset pięćdziesiąt gram.
sześćset pięćdziesiąt. Jest dwa sto osiem, dwa dwieście powiedzmy.
No.
No to tysiąc trzysta pięćdziesiąt, tysiąc czterysta pięćdziesiąt.
Yy, sześćset pięćdziesiąt.
sześćset pięćdziesiąt, tysiąc trzysta pięćdziesiąt, a nie, dwa dwieście.
No.
Dobrze, no tysiąc czterysta pięćdziesiąt, tak?
tysiąc pięćset będzie.
tysiąc pięćset, no, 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 no.
Tak, będzie z, z hakiem.
Tak, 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 tak.
Półtora kilograma.
Półtorej kilo pszczół, tak wygląda. Jak są zrzucone, one tu zaraz na cały ten kosz wejdą.
Tak.
I co teraz?
Teraz y, zamkniemy.
Uh-huh. Wieczko normalnie kartonowe.
Kartonowe. Tak.
Plus stretch.
Do, tak.
Docięte elegancko.
Ubezpieczymy.
Mhm.
Kilka razy obwiążemy. To jest bezpieczne, wtedy można sobie transportować.
Mhm.
I taki pakiet sobie może stać, może leżeć.
Tak.
Jak chcemy go podkarmić, to możemy tam wcześniej włożyć kulkę ciasta, albo położyć tutaj możemy, jak leży, tak.
No. Ciasto. Tak.
Albo położyć, albo sobie możemy też tym streczem wałek ciasta przykleić.
Mhm.
Zaraz to zrobimy do pokazania.
Mhm. Aha, właśnie. O, to jest, to jest ciekawe rozwiązanie. Ja to widziałem gdzieś. U ciebie. <laughs> Gdzieś kiedyś coś. Gdzieś mi coś migło, to.
Hmm. Pojedzie oczywiście. Jak mówiłem, sobie można w magazynie taki pakiet położyć, położyć sobie na boku, położyć placek ciasta na górę, albo można sobie go tym właśnie streczem przyczepić.
Mhm. I nie dajesz w mały kawałek, tylko rozciągasz maksymalnie, żeby wszystkie mogły dostęp mieć.
Tak, tak, one wtedy mają dostęp.
Mhm.
No, wtedy wiesz, jak kulkę zrobisz i przykleisz, to ona jest, yy, tak ma większa, ma większa powierzchnia.
Dla części tylko. Tak, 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 tak.
Yy, a tak ten stretch dociska, do, yy, dociśnie to, jak...
Mhm.
Yy, w drugą stronę. O, stretch to dociśnie, wtedy one wszystko sobie zjedzą, nie? I tak pakiecik można sobie, wiesz, jak nie wyschnie.
Mhm. On też nie wysycha. To ciasto nie wysycha elegancko.
Tak. I taki pakiecik sobie można przechować do chłodnego, też do ciemnego na dwa dni.
No, powiem ci pomysłowe. No.
Możesz sobie przetrzymać.
Dobra.
One się za, wiesz, zaprzyjaźnią.
A matkę kiedy dajemy?
Matkę dajemy przy poddawaniu do ula.
Czyli one muszą być teraz osierocone przez dwa dni.
Nie muszą być, ale mogą być. Wtedy lepiej to sobie przyjmuję. Wtedy do, do, do takiego idzie matka w klateczce czerwiąca.
Czyli kiedy najszybciej można poddać matkę do takiego pakietu sypańca?
Wiesz, najszybciej od razu byś mógł nawet poddać, nie?
Teraz.
Ale najlepiej jest, najbezpieczniej jak tam sobie ten yy, co najmniej dobę, dwie doby bez matki sobie poleży w takiej formie.
Bez matki. Prawdopodobieństwo przyjęcia wtedy wzrasta.
To już jest też łatwiejsze, też pszczoła ci nie ucieknie, wiesz, nie rozleci się, one się zaprzyjaźnią ze sobą.
Mhm.
I wtedy do nowego ula dajemy węzę, dajemy im ciasto na start, bo jak jest węza, to tylko ciastem.
No. Mhm. Mhm.
Dajemy pusty korpus na górę i wtedy do tego pustego korpusu to sobie od, ściągamy dekiel, wsypujemy, wsypujemy do tego pustego korpusu.
Mhm.
Pusty korpus jest po to, żeby one ci się nie, roz, nie rozpłynęły.
Nie rozeszły. Mhm.
Nie? Przykrywamy i, i cała, cała filozofia. Ten pusty korpus na następny dzień sobie może ściągnąć. A dla tych, którzy mają problem z sypaniem, sypaniem tej pszczoły, to do większości korpusów to całe sobie można wsadzić do środka.
Mhm.
Wsadzić sobie do środka, lekko uchylisz i one na te ramki ci wejdą.
Pójdą na węzę.
No, tak, na następny dzień sobie tą Kosz wyciągniesz i, i masz, i masz sprawę z, z głowy, nie?
I już. I masz kosz na śmieci. <laughs> To jest na, tak.
Na rójki masz.
No, to jest na, na, na robienie swoich już pakietów, nie?
Tak. No.
E, ale nie wysyłasz, Piotr.
Nie, nie wysyłam, to jest wszystko na odbiór osobisty. Kosze zazwyczaj są do zwrotu, no chyba że ktoś chce.
A, w ten sposób to robicie.
No tak.
Tak. To jest pomysłowo.
Chyba że ktoś dopłaci i co może zatrzymać, nie? To jak, jak to chce.
Okej, czyli tak jak powiedzieliśmy, trzy dni, teraz dwa, trzy dni w piwnicy.
No dwa takie to wystarczające jest. Dwie, dwie doby.
Wrzucamy do ula i poddajemy wtedy matkę w klateczce z ciastem, najlepiej, bezpiecznie.
Tak. Na wezę dajesz klateczkę do wygryzienia. Cała filozofia.
Cała filozofia robienia pakietu.
I nie ma znaczenia, jaką masz ramkę, bo też pszczelarze różne ramki mają, to potem szukają odkładów, kto robi na odpowiednich ramkach, a tu nie masz tego problemu.
Tak, tak, tak. Mhm, mhm.
E, te półtora kilograma pszczoły to jest przy Wielkopolski to jest sześć siedem ramek, spokojnie ci za, dwa, za tydzień masz wszystko odbudowane, wszystko zaczerwione.
Elegancko.
No i to taką rodzinę, jak, jak coś takiego zrobisz po rzepaku, to jeszcze te późniejsze miody sobie z tego weźmiesz.
Mhm. Mhm.
Potem. To jest na tyle yy, bezproblemowo, nie? A ja takie robię właśnie też do połowy sierpnia, dla siebie też takie yy, rodziny tworzę.
Dobrze.
To są jedne z lepszych rodzin potem na, na kolejny rok.
Zawsze pakiety są, dobry start mają, nie?
Tak?
Piotr, powiedz mi, bo powiedzieliśmy o matce czerwiącej, że poddajemy matkę czerwiącą.
Tak.
A czy teraz moglibyśmy tu wrzucić nieunasienioną od razu? Czy też ta sama zasada?
Yy, ja też bym, po, ja też bym poczekał, yy, wiesz, yy, tą dobę czy dwie, żeby one sobie posiedziały i wtedy sobie na, na jednodniówce zrobić.
Mhm.
Nie? Jak wtedy przy, powiedzmy, jak mam ten okres rzepakowy, rzepaku i jak nie ma za dużo matek, wtedy sobie można robić na jednodniówce też y, takie pakiety, chociaż y, zawsze lepiej i bezpieczniej jest już na czerwiących matkach, bo on od razu ci rusza, nie masz tej, y, tego problemu, że matka może nie wrócić z lotu.
Mhm. Mhm.
Nie może się nie unasienić.
Rozumiem.
Wtedy masz stratę, bo to się przedłuża, kolejną matkę musisz włożyć, więc ogólnie rzecz biorąc preferuję wkładanie nieunasienionych matek do, wiesz, jak do małych odkładów albo wiesz, takich jednoramkowych na przykład, żeby się unasieniła.
No.
Masz matkę, wtedy sobie robisz yy, już tak, tak.
Pakiet już lepiej robić z unasienioną, bo to już jest pewne, ta rodzina startuje, tak. Za chwilę czerwi. A powiedz mi drugie kluczowe pytanie, bo zrobiliśmy tu na tej pasiece ten pakiet, to jest z tych rodzin, które tutaj widzimy. I ten pakiet spokojnie wrzucamy tutaj w ten rząd, czy nie?
Za, za, te, za te dwa dni, za te dwie doby jak sobie posiedzi, to jak najbardziej tutaj bym to, to, to bym to zrobił.
No. Tu na tej pasiece. Bez wywożenia, bez takich działań.
Bez wywożenia. Chociaż najlepiej zawsze jest zrobić to na innej pasiece.
Uwolnić go.
Zawsze jest, tak, zawsze jest, będzie
Czyli część pszczół jednak po tych dwóch dniach lotnej pszczoły może wrócić.
może, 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 nie musi, ale zawsze jest najlepiej na, na drugiej pasiece robić takie.
Mhm.
Z jednej bierzemy pszczoły, na drugą przenosimy. I jeszcze jedna istotna sprawa jest przy takich pakietach, jak masz ich więcej, to nie ul wul.
Mhm.
Nie?
Rozumiem. Bo się będą nalatywać?
Bo one mogą przejść. Wiesz, jak rano, rano sobie pójdziesz sprawdzić, masz y, większość w jednym, a w tym drugim trochę pszczół i matka.
No. Bo się one wyleciały, obleciały się, już nie trafiły niekoniecznie do swojej...
Na, nawet w nocy ci przyjdą.
O kurczę, jak będzie...
Nie? Z ula do ula.
O, a.
Jak będzie obok do obok. Więc zawsze ten y, jakąś, albo na przykład y, rodzinę, wiesz, pomiędzy, jakąś już rodzinę stałą, którą masz, albo po prostu kawałek, kawałek dalej.
Mhm. No. Rozumiem. Tak. Nie układać pakiet obok pakietu.
Tak, na start.
To już tak z doświadczenia mówisz.
No, potem ten następny możesz już wsadzić, wiesz, za kilka dni kolejny jakby, ale ten na start jak wsypujesz ten sam dzień, to nigdy obok siebie.
Mhm. Tak, tak, tak. Dwa obok siebie nie. A powiedz mi, zastanawiałeś się, dlaczego tak, tak się dzieje?
Wiesz, podejrzewam, że wybiorą sobie lepszą matkę, nie?
Aha, czyli wtedy jeszcze one...
Dla nich ciekawsza jest i ona po prostu, ta pszczoła wyemigruje, szczególnie też, że tą matkę dopiero wkładasz i zasypujesz tą, to one jeszcze nie wiedzą o niej, tak?
Aha, aha, aha. No. Tak. Jeszcze, tak, tak, tak.
No i tamtą na przykład mocniej poczują i ci yy, pójdą, tak?
I przejdą po prostu.
To czasami tak jest, jak masz tą skrzynkę, sypiesz sobie pszczołę, to widzisz, że one nagle się ruszą i maszerują, idą za, za, za resztą, nie?
Mhm. Idą, tak, maszerują. Poczuły konkretny feromon.
Tak, tak, to tak czasami bywa.
Yy, tak, a czasami nie. A czasami takie niezdecydowane są, nie?
Mhm.
Niby matka wejdzie do ula, a część pszczół dalej wachluje, dalej siedzi na wylotku.
Mhm. Tak, tak.
Jest tak, faktycznie, ja też to zauważyłem. Okej, co Piotr? Myślę, że chyba
Jak dla mnie super sprawa. Yy, właśnie i yy, <laughs> w takiej formie tylko yy, pszczoły w zasadzie sprzedaję i, i uważam też, że to jest najbezpieczniejsze, bo właśnie nie ma tej przenoszenia tych ramek pomiędzy pasiekami.
robisz. No.
To jest głównie ten powód, to jest piękna sprawa.
No. Dzisiaj będzie trzeba powoli w pasiekach właśnie myśleć o tym, jednak, że, że jednak te pakiety chyba są lepszą formą e,
No szczególnie jak ktoś chce kupić pszczołę, nie?
dla siebie i chce mieć zdrową.
No ja, ja rozumiem, że jak na, y, jeszcze kwestia kupowania rodzin na wiosnę, nie?
Mhm.
Jak nie masz nic, chcesz kupić, chcesz, żeby już coś działać z tym, no to, y, to jeszcze te rodziny na wiosnę to czasami trzeba kupić, tak?
Mhm.
Ale w sezonie to tylko i wyłącznie w takiej formie, nie?
Okej. Dziękuję Ci, Piotr, e, za dzisiejszy filmik. I co? Do następnego filmiku. Pozdrawiamy.
Dzięki, do następnego.